Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.
Hop, hop, mocno! Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, mocno! 5, 6, 7, raz, dwa, ha, ha, ha. Raz, dwa, trzy, ha, ha, dobrze.
Make you scream and shout. I really wanna hear you call me poppy. I really, really wanna turn you out.
Przód, tył.
Let me pull up on your body. On your body. Let me pull up on your body.
Góra, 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 góra. 7 i tył. Otwórz. Duże. Do przodu, przed, raz. Duże. Przód. Duże i dwie. Duży wdech. Tabletop. Wyciągnijcie do przodu. Góra. I do dołu. I zróbcie kilka kroków do przodu. Za dużo miejsca dla siebie. Dobrze, jeszcze jeden kroczek. Do góry. 7 i hop. Hop.
Tell 'em where I'm from, finger on the beat, make the six straight jump from SoCal.
Ugnij kolana na dole. Hop. Hop. Ha.
Hollywood to the slums, chronic smoke, get burnt by the California sun on the west side.
Hop. 7 ostra up i hop. Hop.
East Coast, where you at?
Wróć.
Just got to New York like I live on a jet to London, to Brazil, to Quebec, like a whole damn world to Quebec, to burn.
Biodra. Hop. Ha. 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 Ugnij kolana i hop.
Tell 'em lay back, slow down.
Hop. Hop. Nogi razem.
Represent when we come to your town.
Ha. Hop.
Lay back, slow down.
Hop.
What you represent when we come to your town?
Hop. 7. Duży wdech.
Say, get in with the business, I'ma be there in a minute.
Pociągnij w jedną stronę.
I just picked up on the ticket, thinking Russia need a visit.
Hop.
I'ma run it to the limit, and we on my way to Venice.
Druga.
LA got the people saying la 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 la.
Hop i hop. Hop.
Brooklyn saying la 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 la.
Hop. Hop.
Seattle saying la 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 la. Vegas saying la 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 la.
I do przodu.
Rio saying la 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 la.
Hop.
Tokyo saying la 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 la.
Hop.
Down under saying la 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 la.
Mocno. Mocno.
Miami saying la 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 la.
3. Ostro.
Every city, every state, every country you know.
Raz. Dwa. Trzy. Góra.
Every city, every state, every country you know.
Hop. 2. 3.
This is how it
Tempo. Hop.
Tell 'em where I'm at,
Góra.
Hop, ha, ha, drugą.
To the everything got muffled on the track.
Raz, dwa, trzy, trzy, tempo, hop.
My girls all stacked. When I roll down the window, let me know Atlanta, North South Cackalack, Texas Grill Cadillacs through Miami, then back to London, Jamaica, then France.
Jeszcze raz powtarzamy raz.
The whole damn world took a fact to front.
I dwa. Pełne koła, hej, hej, hop.
Tell 'em, hey, back, slow down. We represent when we come to your town.
Miękka klatka, góra, góra, góra.
Say, back, slow down. What you represent when we come to your town?
7 i zamknij, otwórz, zamknij, otwórz, klatka, A.
Say, get it with the business when I come from Kansas City, Manila till it's Christmas out to India. Visit Puerto Rico is exquisite.
Sama klatka, ugnij kolana, 7 i ha, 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 ha.
Bring my people back to Venice. LA got the people saying, Moscow saying, Espanol, Kingston saying, San Diego saying, Chi-Town saying, Germany saying, La Puerta saying, Ibiza.
7, hop, hop, centrum, ha, przód, tył, lewa, prawa, przód, tył, lewa, prawa, tempo, ha, ha, hu, hop, hop, raz.
City, every state, every country you know, all around the globe. Every city, every state, every country you know. This is how it goes. Every city, every state, every country you know, all around the globe. Every city, every state, every country you know.
Kontroluj klatkę, izoluj, 7, izolacja, raz, dwa, trzy, cztery, dobrze.
This is how it goes. Got the people Amsterdam saying, Frisco saying, Switzerland saying, Sao Paulo saying, Joburg saying, Mexico saying, Stockholm saying, Jamaica.
Kontroluj ręce, ręce na biodra, drugą i raz, ha, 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 3, 4 i duży wdech i wydech.
You on that Cali shit?
Ściągnijcie do przodu ręce, skręcamy na lewo i na prawo.
You like to like it. We legalize it. Yes, you can join us.
I hops.
We like to love it.
Ściągamy ramię, zmiana, hops.
We like to love it. We like to love it.
2 i 3, 4. Zostawiamy. 7, 8 i raz. 2 i 3 i 4. To O, H, H. Wiem, że rozpraszające są te ręce, ale zobaczcie. Tył, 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 tył. To musi być akcent, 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 akcent. Wasze ręce. Nie widzę. 7. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dobra, jedziemy. 7 i 8 i raz, 2 i 3, 4. To nie będzie szybkie, tylko pamiętajcie. Flik, zakręcam, nadgarstki przez kolana i nie kolana, tylko łokcie <laughs> i dostawiam. To jest właśnie to, o czym mówiłem, tak? Kolana i strony to zawsze mylę, to są też kolana czasami dla mnie, więc takie wiecie, górne kolana. 7 i 8 i raz, 2 i 3 i 4. Idziemy dalej.
5 i 6. Izoluję ruch barków. Prawa, lewa, prawa. I staram się, żeby te ręce były na tyle ustawione wygodnie mojej klatki, żeby mnie nie spinały. Staram się otworzyć klatkę arch. Do góry i jest ramię, hop, jedne, drugie, trzecie. I zapamiętajcie, prawa, lewa, prawa i lewa, prawa, lewa. Czyli odwrotnie. I idziemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Spokojnie, przemieszczamy się. Plie do prawej. No, dostawiamy do lewej, przepraszam, zaczyna się. Do lewej, hop i od prawej do tyłu 7 i 8, przejście na półpalec, lewa na plie. 7 i 8 i raz i 2, 3 i 4. Na początku do lewej, hop i prawą do tyłu, hop. Dokładnie. Same nogi. Plie. Będzie Natalia. Dwa. Dobra, mamy? Już działa? Trzeba przewinąć, dobra. 5, 7.
Breathe. Give me some. Give me some. Baby, I'm hot. Could be so pretty, pretty. And I look my stuff you anytime you want to.
Dobra, jeszcze raz.
Ja to samo.
Zróbmy jeszcze raz, dobra, spróbujemy jeszcze raz. Przetańczymy ostatni raz, żeby było...
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.